Reprezentacja Polski zwyciężyła Międzynarodowy Turniej U osiemnaście w hokeju o Puchar Dębicy, który zorganizowany był od szóstego do ósmego lutego na lodowisku przy ulicy Piłsudskiego. Podczas trzech dni zmagań i ogromu emocji dostarczonej dębickiej publiczności udział wzięły reprezentacje Austrii, Polski, Białorusi i Węgier. Burmistrz Mariusz Szewczyk podziękował organizatorom za zaangażowanie pierwszego w historii miasta turnieju hokeja o randze międzynarodowej. Liczy, że impreza wpisze się w kalendarz wydarzeń sportowych w Dębicy na stałe. Marcin Hadowski, prezes U K H Dębica, podkreśla, że doping kibiców szczególnie było słychać w trakcie meczy z udziałem Polski. Jak dodaje, sztaby kierownicze uczestniczących w turnieju drużyn uznały imprezę za bardzo dobrze przygotowaną. W reprezentacji Polski wystąpił Arkadiusz Nowak, wychowanek U K H Dębica, obecnie trenujący i uczący się w Szkole Mistrzostwa Sportowego P Z H L w Sosnowcu.